Cześć kochani, zaczynamy kolejnego vloga. W ogóle wszystkie dzisiaj okna mi zaparowały, zobaczcie. W nocy ogólnie auta były mocno zaparowane, nie wiem, ale kopnę zaraz tego Frankiego. Normalnie kopnę go w tyłek. Burczy i burczy na kogoś, nie wiadomo w ogóle na kogo. Ach, i normalnie tutaj spokój zakłóca. W ogóle jest godzina <laughs> 23, widzicie? 23:38. No, nie ma kto przestawić zegarka. Wczoraj kilka razy prądu nie było i tak jak prądu nie ma, to zawsze później u nas problem jest z <laughs> nastawieniem zegarka. Nikt nie ma czasu. Nie, jest około godziny 8 rano. Oczywiście chłopaki poszli, a Marcin do pracy, Aleks do szkoły. A później do przedszkola z przyzwyczajenia. I ja co, ja się ogarniam powoli, bo dzisiaj mam już na 11. Nie cierpię po prostu mieć na 11, bo ani tak naprawdę obiadu, a jak już obiad zrobię, to po prostu na nic innego nie mam czasu. Zanim się naszykuję, to już jest prawie godzina 10 i zaraz trzeba wychodzić. Później do wieczora nienawidzę, po prostu zawsze wtorki biorę sobie pierwszą zmianę. Wolę jakoś tak, no i mamie obojętnie, ale dzisiaj potrzebowała, bo remont robi w domu. I właśnie pisałam wam też na Instagramie, że robię małe przemeblowanie w sypialni mojej i właśnie trafił do mnie w spadku narożnik od mamy i teraz troszeczkę inaczej mam ustawienie w ogóle w całej sypialni. Narożnik oczywiście użytkowany przez nich, muszę go wyprać, bo najgorzej ma te boki takie, wiadomo, tam siedzieli oni. To się troszeczkę zabrudził, mama już go nie prała, bo zawsze gdzieś tam wynajmowała jakąś tam osobę i tym takim, wiecie, odkurzaczem specjalnym przyjeżdżał ktoś i oczyścił go, no ale mama wiedziała, że będzie robiła remont, w ogóle myślała, że będzie wyrzucała ten narożnik, było jej strasznie szkoda, a później wpadłyśmy na pomysł, że przecież ja śpię z Marcinem na normalnej wersalce, zawsze się ciśniemy, zawsze marudzimy <laughs> jeden na drugiego, że nie ma miejsca, więc mama mówi, to przecież da nam na razie tak przejściowo, bo ja bym chciała ogólnie mieć duże łóżko w sypialni i szafę taką pod zabudowę, no ale to wiecie, to się liczy troszeczkę kasy na to, sama szafa będzie mnie kosztowała z 2,5 tysiąca, jak nie więcej, sama szafa, a łóżko jeszcze do tego, wiecie, z materacem, to wszystko to na razie dalekie plany, dlatego też wzięłam narożnik i no i fajnie, kurczę, od 2 dni śpimy i zupełnie inne spanie, także naprawdę super, mam katar, mam od 2 tygodni taki straszny katar, mam więcej miejsca do spania i na pewno jest to dla nas wygodniejsze. Słuchajcie, moi drodzy, bo może ktoś zauważył, że mam ciemniejsze końce. Właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać głównie o włosach, taki wstęp <laughs> jak zwykle, ale porozmawiamy sobie troszeczkę o włosach. Dzisiaj będzie vlog włosowy.
Ja właśnie zafarbowałam sobie, obcięłam końce ostatnio i zafarbowałam, tak delikatnie przyciemniłam, zresztą widać to, nie? Przyciemniłam końce włosów, dlatego że im one jaśniejsze, tym gorzej wyglądały. Górę nie farbowałam kompletnie, tylko po prostu nałożyłam troszeczkę farby tutaj na końce i troszkę one są ciemniejsze. I tak zostawię, teraz będę farbowała tylko i wyłącznie same odrosty. Ja idę się troszkę ogarnąć, jak się ogarnę, to usiądę i będziemy trochę rozmawiać o włosach dzisiaj, bo tak sobie postanowiłam, że dzisiaj będzie vlog po prostu o włosach. Także wszystkich zainteresowanych zapraszam i za chwilę się z Wami połączę.
Dobra, kochani, od razu lepiej. <laughs> Ogarnęłam się trochę. Skończyłam makijaż, w sumie mama mi napisała, że mam przyjść na 12 do pracy, także nie spieszyłam się za bardzo. I jeszcze tylko szminkę nałożę, tylko muszę jakiś pędzelek tu skombinować, bo szminka z Avonu Made Blossom. Nie, pfu, patrzę na Made Blossom, mi się pomyliło. In Bloom z tej takiej, widzicie, podłużnej, szczupłej <laughs> wersji. Gdzie ja mam jakiś pędzelek do ust? Jest tu jakiś? Dobra, muszę ten wziąć, bo tamten... Musiałabym wydłubać palcem, a palce nie mam za czyste, bo malowałam się, także uwielbiam ją w ogóle, świetna, fajnie nawilżają. Swoją drogą mam też kolor hibiskus i po prostu no genialnie one nawilżają usta i dodatkowo jeszcze naprawdę kolor jest bardzo, bardzo intensywny. Tak pokazywałam Wam, powiedziałam Wam nazwę koloru, wam nie pokazałam szminki, nie? Też jestem w ogóle mądra, że Wam pokazuję. A mojej mamie zrobiło się zimno na środku tu. Taka kuleczka jej sterczała ostatnio. Byłyśmy w kościele i ona wyszła akurat, bo nie siedziałyśmy razem. Miałam ochotę jej tą kuleczkę oderwać po prostu. Ja mam tendencję drapania, jak mam jakieś strupy, to hibiskus to jest taka różowa, nie wiem, czy to widać w ogóle, bo nagrywam zwykłą kamerką. Taki pinkowy róż, taki fuksjowy, ale one nawilżają i dodatkowo faktycznie dają kolor. Dobra, moi drodzy, mieliśmy rozmawiać na temat włosów. Zanim powiem Wam o włosach, to jeszcze szybciutko Wam powiem. Ostatnio robiłam makijaż koleżance na wesele. Ona szła do znajomych i znamy się dosyć długo i ostatnio, na którym weselu ja byłam, na tym weselu, na którym ostatnio byłam, w czerwcu, pamiętacie, co Franki był chory, to właśnie byliśmy na ich weselu. No i wtedy Aga mówiła mi ostatnio właśnie, że ona chciała mnie poprosić, żebym ja ją malowała na jej wesele. Uf, co za stres by był. Ale widzicie, wszystko chyba, nic się nie dzieje bez przyczyny. W ogóle ja tak jakoś takie mam wrażenie, że po prostu wszystko jest tak jakby zaplanowane. Ona miała mnie prosić, a ja jakoś tak się krępowała. Zresztą ja też szłam na wesele, więc myślała, że może nie będę miała za bardzo czasu i tak dalej, i tak dalej. No i zrezygnowała i poszła do jakiejś tam kosmetyczki. No i dobrze w sumie się stało, no bo wtedy Franki zachorował, ja nie byłabym po prostu w stanie jej pomalować i byłaby katastrofa, bo wiecie, no ja wtedy takie zmartwienie, my jechaliśmy wtedy w ogóle do Do Opola z Frankim, zresztą jak pamiętacie, już nie będę się w to wgłębiać i po prostu byłaby katastrofa, jak ja bym jej nie pomalowała, także to wszystko chyba tak by od Boga było, że ona jakoś no nie zapytała się mnie wtedy, a jakoś wtedy też nie mieliśmy kontaktu tak przez dłuższy czas. No w każdym razie nie malowałam jej i ona jak zobaczyła makijaż, który ja jej zrobiłam, to teraz w sobotę, to po prostu była zachwycona, powiedziała mi największy komplement chyba świata i największy komplement, jaki dostałam do tej pory, jeśli chodzi o strefy makijażowe, że po prostu mój makijaż był lepszy od tego, który miała na wesele, że po prostu tak strasznie jej się podobał. Zrobiłam jej makijaż, bo ona ma bardzo malutkie oczy, więc taki bardziej powiększający, rozświetliłam powiekę i kąciki zrobiłam ciemniejsze, takie złoto-brązowawe. Wyglądała prześlicznie, ona blondynka, ma bardzo długie rzęsy, ale proste. Proste w sensie takim, że na wprost skierowane. Nie tak jak ja, że mi rzęsy idą we wszystkie strony, tylko ona wprost. Dokleiłam jej kępki, wyglądała po prostu prześlicznie, prześlicznie. Byłam bardzo zadowolona, ona zresztą też, komplement dostałam świetny i naprawdę, to po prostu no, czułam się bardzo dobrze. Także tak, moi drodzy, to w ramach makijażu. I co, jakby ktoś dzisiaj pytał, to ja na powiekach mam cień z Urban Decay Sin, jeden delikatnie przyciemniony dolną powiekę i górną kolorem z Forever Browns od, to jest Avonu, z tej serii Extra Lasting. No i co, i wytuszowane rzęsy, kępki właśnie dodane, korektor z Wibo. Oczywiście na wąsa Dermacol, standardowo podkład to mój ostatni zachwyt, Yoko Cashmere Finish, przecudowny, uwielbiam, brąz od Bell. Wróciłam właśnie Agnieszce, dawałam i tak jakoś mi się przypomniało. No i Wibo Diamond Illuminator, jeśli chodzi o rozświetlacz. I tak, moi drodzy, mniej więcej tak wygląda mój make-up, jakbyście pytały. Jeszcze chciałam Wam tylko szybciutko powiedzieć, że strasznie fajnie mi się spisuje, strasznie fajnie, takie przeciwne słowa, ale jakoś tak <laughs> uwielbiam je używać. Bardzo fajnie spisuje mi się ta emulsja z Oriflame. Naprawdę przepięknie wygląda buzia, taka jest rozświetlona, taki efekt glow, bardzo, bardzo fajna. Ona ma SPF 15, pokazywałam Wam w haulu ostatnio. Uwielbiam ją, codziennie ją nakładam na twarz, mimo że mam twarz z tendencją do przetłuszczania, to lubię taki naprawdę zdrowo wyglądający glow, takie zdrowo wyglądające rozświetlenie na twarzy. Jakoś ostatnio się przerzuciłam, miałam takie w ogóle fazy. Ciemne szminki, ciemne szminki, ciemny makijaż, ciemny makijaż, jasny makijaż, jasne usta, po prostu do upadłego. Teraz mam tendencję i po prostu jakąś normalnie manię kupowania i zamawiania ogólnie pędzelków ze wszystkich możliwych stron. No i teraz w ogóle padło też na moje włosy. Właśnie o włosach chciałam z Wami porozmawiać. Mam nadzieję, że Was vlog zainteresuje. Jeśli ktoś nie interesuje w ogóle temat włosów, no to raczej nie będzie zainteresowany, ale wiem, że niektórzy z Was piszą mi bardzo często, że nieważne o czym ja mówię, mogę mówić po prostu o byle czym, bylebym mówiła i Wy z chęcią oglądacie, także zapraszam wszystkich chętnych. Słuchajcie, moi drodzy, ja jestem od kilku lat w ogóle na YouTube i tak się składa, że włosy nigdy nie były moim mocnym punktem. Ogólnie zawsze coś tam z nimi się, ja od zawsze włosy prostowałam, od zawsze włosy suszyłam i tak naprawdę od chyba 16 roku życia farbowałam, dlatego że zdarzyło się tak, że Zrobiłam sobie pasemka, które niestety nie wyszły, ale to już mogę Wam kiedyś opowiedzieć, jeśli chodzi ogólnie o koloryzację moich włosów, to dajcie znać, czy macie ochotę na taki filmik. W każdym razie moje włosy od zawsze były maltretowane, męczone i jak to niektórzy nazywają, i nigdy nie były w jakimś takim tragicznym stanie, żebym ja mogła się, nie wiem, jakoś bardzo ich czepiać. Teraz oczywiście od jakiegoś czasu ja farbuję farbami blond. Zdarzyło się też kilka razy, że rozjaśniacz wylądował na moich włosach. Ja oczywiście dbam o włosy. To nie jest tak, że ja po prostu farbuję, maltretuję. Mam jakiegoś włosa tutaj, już mnie denerwuje. O. Że ja maltretuję te moje włosy i po prostu o nie nie dbam, bo często ktoś mi pisze: Paula, nakładaj olej na włosy, to na pewno dużo da Twoim włosom, odżywię i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, ja nakładam olej na włosy, nakładam maski, nakładam odżywki, staram się dbać o moje włosy. Tyle, że tak jak Wam mówię, to nie był nigdy mój mocny punkt, ja nigdy się tym tak bardzo nie interesowałam. Ja myślę, że jestem lepsza w kolorówce i jakoś do tego bardziej tak lgnę. W każdym razie kiedyś tam miałam jakąś fazę na włosy i gdzieś tam coś się zainteresowałam, ale tak naprawdę niewiele. Teraz ostatnio pod moim vlogiem, gdzie mówiłam o kolorze moich włosów, ktoś mi napisał, że właśnie podniecam się, w sensie nie, że podniecam się, tylko tak, wiecie, interpretuję, że po prostu no tutaj się chwalę, że włosów nie prostuję, nie suszę, a tak naprawdę one wyglądają źle i tak dalej, i tak dalej. I jedna z Was odpisała i mi przypomniała po prostu o czymś, że to wszystko zależy od tego, o jakiej porowatości są włosy. Że czasami tak naprawdę i farby, i suszarki nie mają nic do tego, po prostu jeśli włosy są wysoko porowate, to niestety wyglądają na zniszczone. I ja tak się wgłębiłam w temat. Poczytałam troszeczkę na blogach mądrzejszych osób ode mnie. Przeczytałam naprawdę dużo, dużo wpisów kilku dziewczyn i oczywiście wyszło na to, że moje włosy na końcach, przede wszystkim na końcach, są wysoko porowate. Może ktoś uzna, że no w ogóle jaka żenada, że ja dopiero o tym teraz myślę, o tym, dopiero na to wpadłam. Tak jak Wam mówię, to nie był nigdy mój mocny punkt, ja się tym nie interesowałam nigdy, tak? Ja wolałam kolorówkę i po prostu no dbałam o te włosy, ale tak jakoś one były na drugim planie. Teraz jakoś mam taką fazę na zdrowe włosy i po prostu zaczęłam się tym bardziej interesować. Wgłębiłam się w temat i po prostu moje włosy określiłam na włosy, jeśli chodzi tutaj o nasadę, to one są, myślę, że tak umiarkowanie porowate, ale jeśli chodzi o końcówki, to niestety są wysoko porowate. Co to w ogóle znaczy, że są wysoko porowate? Niestety włosy wysoko porowate są to włosy <laughs> najgorszego gatunku, nazwijmy to tak. Czyli wszystko co złe, to są właśnie włosy porowate, czyli zniszczenia, suchość, łamliwość, rozdwojone końcówki, puszenie się, kruszenie, szorstkość, ciężkość w rozczesywaniu, to są po prostu włosy porowate. Są to najczęściej włosy kręcone, najczęściej włosy falowane. Moje włosy do takich nie należą, one nie są z natury proste jak druty, coś tam z fali może mają, ale raczej nie są ani kręcone, ani falowane. Moje włosy swoją porowatość, wysokoporowatość zdobyły przede wszystkim przez no, rozjaśnianie i przez farby, przez farbowanie takie domowe.
I tak naprawdę tak, moi drodzy, przyznaję się tutaj przed Wami bez bicia, że tak naprawdę stan moich włosów jest tylko i wyłącznie moją winą. I może nie tyle dlatego, że ja farbowałam włosy farbami takimi, które mają rozjaśniacz, tak są takie o zwykłe, drogeryjne, tylko przez brak prawidłowej pielęgnacji, bo ja, tak jak Wam mówię, dbałam o włosy, nakładałam oleje, maski, maseczki i przeróżne odżywki, ale no niestety ta pielęgnacja nie była dobra, jak się dzisiaj okazuje. Dzisiaj, wczoraj dokładnie to odkryłam. Słuchajcie, moi drodzy, popełniłam kilka zbrodni, niestety, na moich włosach i to teraz właśnie jest Sandra napisała, czy może przyjść na kawę. O, nie do pracy. No i to niestety skutkuje takim wyglądem włosów. I tak jak Wam powiedziałam, ja włosy przyciemniłam, obcięłam troszeczkę i teraz zmieniam, od wczoraj zmieniłam diametralnie ich pielęgnację. I na czym ona będzie polegała? Przede wszystkim, moi drodzy, zbrodnia numer 1, którą ja popełniałam, to jest to, że ja farbując włosy na jasny kolor, farbowałam całe. Znaczy najpierw nakładam oczywiście farbę na nasadę, a później na 15-20 minut, później na 10 minut na całe włosy. Dlaczego to była zbrodnia? Dlatego, że rozjaśniałam rozjaśnione już końce, które były niestety w najgorszym stanie. I od teraz, od tego farbowania, które będę robiła na początku października, farbuję tylko i wyłącznie odrosty. Oszczędność przede wszystkim. No i myślę, że to będzie dużo zdrowsze dla moich włosów. Następnie na pewno będę stosowała Olaplex, który na pewno w jakiejś części zregenerował moje włosy. Następnie zbrodnia, którą ja popełniałam, tak troszeczkę, wiecie, zaprzeczenie samej siebie, dlatego że nakładałam oleje na włosy i byłam przekonana, że jeżeli nakładam olej na włosy, no to jeżeli nakładam, to odżywiam te włosy, tak? One powinny być bardziej nawilżone. Ale jeśli nie dopasujecie oleju do Waszych włosów, do porowatości Waszych włosów, to niestety możecie zrobić sobie tylko krzywdę. I tak było w moim przypadku. Ja stosowałam oczywiście olejek arganowy, ale stosowałam też olej kokosowy. Nie teraz, ale jakiś czas temu. No i oczekiwałam nawilżenia, a niestety te moje włosy po prostu przesuszały się coraz bardziej. Stosowałam też olej rycynowy na końcówki. Tak, moi drodzy, nie wiem dlaczego wpadłam na ten pomysł, po prostu jakoś tak nakładałam i teraz w ostatnim czasie bardzo często na same końcówki olej rycynowy. Niestety olej rycynowy ma <laughs> właściwości przesuszające. Także tak, moi drodzy, kolejny raz przesuszyłam swoje włosy. No i następnie zbrodnia numer nie wiem która. Ja bardzo często nakładałam olej na calutką noc. Niestety włosy wysokoporowate tego nie lubią. Olej nakładany na takie właśnie włosy powinien być mniej więcej od godziny do 3 godzin maksymalnie. I takie włosy wysokoporowate nie powinny być zwijane w turban. Ja bardzo często nosiłam włosy w turbanie, wycierałam je w ręcznik, po prostu zwykły, pocierałam je. Czyli po prostu tak naprawdę myśląc, że dbam w jakiś sposób o moje włosy, tak, nakładając te oleje na całą noc, myślałam, że po prostu o nie dbam, a niestety <laughs> dobijałam je jeszcze bardziej. Także moi drodzy, tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie moja wina, przez to, że nie doczytałam, nie doedukowałam sama siebie i po prostu zamiast te moje włosy odżywiać, zamiast o nie dbać, to Po prostu coraz bardziej je katowałam. Dlatego nie miałam żadnych efektów, dlatego rzuciłam prostownicę, rzuciłam suszarkę i tak naprawdę dbałam o te moje włosy, bo nakładałam oleje, a efekt był marny. No bo po prostu moja pielęgnacja nie była dobrana do moich włosów. Tylko i wyłącznie mój błąd. Także moi drodzy, zapraszam Was w ogóle do lektury, żebyście się zapoznały, co to jest w ogóle porowatość włosów, jak to w ogóle wygląda, jak dbać o włosy no średnio i wysokoporowate, bo niskoporowate raczej to są włosy praktycznie idealne, błyszczące, przepiękne, śliczne i z nimi nic nie trzeba robić, one nie są w ogóle, nie potrzebują pielęgnacji. A włosy wysokoporowate niestety są włosy nadwrażliwe, wrażliwe, które potrzebują po prostu delikatnego traktowania, dużej, dużej pielęgnacji i dobrej pielęgnacji, dobrania odpowiednich szamponów. Włosy w ogóle wysokoporowate powinno myć się skórę głowy, oczyszczać nasadę, a na końcówki nakładać odżywkę, tak jakby myć odżywką. No i tak, moi drodzy, ja od wczorajszego dnia po prostu zmieniłam <laughs> pielęgnację. Na razie o efektach Wam mówić nie będę, bo no, efekty są jak na razie zerowe. Jeśli chodzi o ten zabieg Olaplexu, to ja Wam mogę powiedzieć, że teraz już po jakimś tam czasie, bo już jakiś czas temu robiłam ten zabieg, jestem po kilku myciach dobrych, że faktycznie efekt jest. Naprawdę moje włosy od nasady do połowy są naprawdę świetne. One mi przechodzą przez palce bez problemu, nic się nie haczy, jakbym po prostu nic nie miała między palcami, a kiedy się zbliżam do końców, to one są już poplątane i już zaczyna się ciągnięcie. Włos wysokoporowaty, jak go dotkniecie i przejedziecie, to on jest tak jakby chropowaty. No moje włosy tutaj są po prostu naprawdę, naprawdę w dobrej, dobrej kondycji. One są gładziutkie, ale kiedy ja już przejeżdżam po końcówkach, to już po prostu czuję w palcach tak faktycznie jakby coś, jakby właśnie były jakieś łuski pootwierane, może coś takiego. Ja gdzieś wyczytałam, że właśnie rozjaśniacze powodują i farby takie jasne powodują otwarcie tych łusek i te łuski się nie zamykają, dlatego te włosy są takie szorstkie później. No i ja sama po prostu doprawiłam te moje włosy, tak? Jakoś tak, no nie wiem dlaczego po prostu wcześniej na to nie wpadłam. Tak jak mówię, to nie był nigdy mój priorytet może i tak dalej i może dlatego w każdym razie teraz się zawzięłam, jestem po prostu tak zdeterminowana, że koniec, kropka, bo ja nie chcę już ich obcinać, bo ja je zapuszczam od kilku lat, a tak naprawdę efekt jest marny. Ja mam cały czas jednej długości włosy, bo ja cały czas je po prostu podcinam. Ja jeszcze końce mam zniszczone, ja powinnam je obciąć stylem w tym momencie, żeby one były zdrowe. Ale tak naprawdę nawet jak ja je teraz obetnę, a dalej będę farbowała farbami jasnymi, nie będę dbała o nie w odpowiedni sposób, to nic nie da mi to ścięcie, nic kompletnie, bo one dalej będą po prostu się niszczyły, mimo wszystko. Także moi drodzy, zmieniam pielęgnację, już się tak zawzięłam strasznie, że nie ma odwrotu, po prostu nie ma odwrotu. Teraz idzie zima, więc myślę, że Że można teraz ten czas poświęcić na jakąś tam większą pielęgnację. Ja zawsze tak zimą i więcej ćwiczę i właśnie więcej dbam i o ciało, i o w ogóle o twarz, jakieś maseczki. Jakoś latem jak jest ciepło, nie mam nigdy na to czasu, a zimą tak zawsze taki jest okres, kiedy ja się biorę za siebie. Także moi drodzy, tak wygląda sytuacja. W końcu doszłam do tego, dlaczego te moje włosy takie są takie, a nie inne. Zrobię sobie listę kosmetyków, bo czytałam, jedna z dziewczyn podawała dokładnie nazwy kosmetyków, które poleca do włosów wysokoporowatych. I ja sobie kilka z tych kosmetyków na pewno kupię. Na pewno zamówię olej arganowy mam jeszcze, ale na pewno zamówię olej lniany i olej z jakichś pestek owoców, ale to zobaczę, muszę poczytać, który jest najbardziej polecany i który, tak myślę, jest taki, można rzec, uniwersalny, tak, że zawsze się sprawdza, o tak, bo są oleje, które mogą się nie sprawdzić i może też tak być, że ten taki, który się sprawdza, u mnie się nie sprawdzi, więc to teraz trzeba metodą prób i błędów jakoś wszystko przetestować i zweryfikować, także trzymajcie za mnie kciuki, żebym wytrwała w tym, bo ja mam taką dużą wadę, że jak nie widzę <laughs> efektów za szybko, to szybko się poddaję, ale mam nadzieję, że tym razem mi się uda. Chciałabym zapuścić włosy, a myślę, że nie ma sensu zapuszczać włosów, skoro te moje włosy są zniszczone tutaj, a tak naprawdę jeśli macie włosy zniszczone i nie będziecie nic z nimi robić, to zniszczenie kieruje się ku górze. No i bez sensu byłoby zapuszczać teraz w tym momencie te włosy, które nie są dobrze odżywione, które nie są zregenerowane. Także walczymy o zdrowe włosy i zapuszczamy teraz włosy. Wcieram też wcierkę jantar i będę to robiła. I ja, żeby zwiększyć porost włosów, gdzieś tam też wyczytałam na jednym z blogów, metoda inwersji, bodajże to się to tak nazywa, czyli masowanie do góry nogami. I uwaga, uwaga, głową w dół, tak, <laughs> do góry nogami, głową w dół. Uwaga, uwaga, nie każdy może to u siebie zastosować, bo wiecie, to jest jednak głowa w dół, krew spływa do mózgu i to może być niebezpieczne i nie dla każdego na pewno. Ja nakładam najpierw wcierkę jantar na skalp, troszkę masuję i później robię właśnie głowę w dół i masuję sobie tą głową tak w dół przez jakiś tam okres czasu, no nie też za długi, bo żebym sobie krzywdy też nie zrobiła. W każdym razie zobaczymy, jakie będą efekty. Na pewno Was będę informować, jeśli dojdę do jakiegoś takiego konkretnego efektu, że coś tam będzie się działo fajnego z tymi włosami, to na pewno Wam opowiem o mojej pielęgnacji, bo myślę, że teraz nie ma sensu, bo ja Wam nie mogę powiedzieć, jakie są efekty. Będę testowała, będę próbowała coś z nimi zrobić. Ja też przeczytałam, że właśnie włosy wysokoporowate, one są zniszczone niestety i jeżeli nic z nimi nie będziemy robić, to będą wyglądały tragicznie, ale możemy dojść do takiego momentu, kiedy naprawdę będziemy zadowolone i naprawdę te włosy będą dobrze wyglądały. Także ja mam nadzieję, że do takiego efektu dojdę. Także trzymajcie kciuki.
Tak to ja mam takiego pecha. Skóra mi się trafiła na twarzy z tendencją do przetłuszczania, czyli mieszana ze strefą T przetłuszczającą, czasami przesuszające się włosy, też w ogóle wysokoporowate. Wszystkie nieszczęścia świata się mnie czepiają. <laughs> Także tak, moi drodzy, trudne mam zadanie, ale przynajmniej będzie co testować, będzie o czym mówić. Oczywiście mam do Was tutaj prośbę, żebyście pisały mi, może Wy przechodziłyście jakąś tam dłuższą drogę z regeneracją Waszych włosów, jak to wyglądało, jak to u Was, co u Was się sprawdziło, jakie Wy macie włosy, czy też wysokoporowate, czy średnio, czy też niskoporowate. Dajcie mi tutaj znać. Dajcie mi też znać, jeśli macie włosy wysokoporowate, tak jak ja, jaką pielęgnację stosujecie, co u Was się świetnie sprawdziło, jakiś może olejek, w ogóle gdzie zamawiacie olejki, gdzie są takie naprawdę stuprocentowe, sprawdzone olejki i naprawdę warto je zamówić i są naprawdę takie fajne. Także będę wdzięczna. Ja teraz biorę się, na razie mam olejek arganowy i na razie olejkiem arganowym będę włosy smarowała, znaczy wmasowywała co mycie przed myciem na jakiś tam czas. Także moi drodzy, po pierwsze farbuję tylko i wyłącznie odrosty. Następnie myję skórę głowy. Muszę kupić szampon Baby Dream, bo ten szampon najczęściej był polecany. Na końcówki będę nakładała odżywkę bądź też jakąś maskę na tam 2-3 minuty. No i następnie oczywiście zero suszenia, zero prostowania, to tak jak było. Olej przed myciem, to mówiłam o myciu, ale przed myciem olej na końce. I włosy też wysokoporowate, zapomniałam Wam powiedzieć, charakteryzują się tym, że jeżeli czy namoczycie je, to końce najszybciej wysychają, u mnie tak jest. Jeżeli dacie jakiś olej, odżywkę, to one po prostu tak chłoną, że prawie do suchości, prawie wysychają razem z tym produktem. Także moje włosy takie właśnie są. I co jeszcze? Wy często mi też piszecie, żebym nie kręciła warkoczyków, bo to wtedy łamie włosy i one jeszcze gorzej się niszczą. Ja wyczytałam na blogu i praktycznie każda dziewczyna pisała, że włosy, jeżeli idziecie z... no musicie, najlepiej iść po prostu z suchymi, swędzi mnie coś, a jeżeli idziecie z lekko mokrymi, to najlepiej je związać albo w ślimaczka, albo w warkocza. Także myślę, że to nie jest jakąś tam zbrodnią. Wiadomo, że to na pewno podkreśla gdzieś tam delikatnie suchość moich włosów i te zniszczenia, ale no dla mnie to jest większa objętość i myślę, że ja ich nie niszczę. Może one wyglądają gorzej w sensie wyglądu, ale że nic się z nimi tam złego nie dzieje. Także moi drodzy, tak, jestem na dobrej drodze, zrozumiałam swoje błędy, to jest najważniejsze. Ja się z tego tak troszeczkę teraz, wiecie, uśmiecham, śmieję, ale tak naprawdę sama do tego doprowadziłam i muszę jakoś teraz to naprawić. Jest szansa, bo myślę, że te moje włosy nie są aż tak tragicznym stanie. Końcówki tak, ale tutaj nasada, to jest dla mnie pocieszające, że nasada jest naprawdę zdrowa do połowy włosów. Myślę, że dotąd naprawdę włosy są zdrowe. Także tutaj teraz należy zadbać o te końce. One nie są jakoś bardzo popalone, one nie mają na końcu tych takich charakterystycznych białych kropeczek, tylko po prostu są suche. Są suche takie jak siano wręcz, tak mogę to nazwać, bo jak je ścinałam ostatnio, to sobie dokładnie obejrzałam te moje końcówki i one nie są ani popalone, bo nie mają tak naprawdę od czego, ale są bardzo, bardzo, bardzo przesuszone.
No i tak, moi drodzy, cały mój lament na temat włosów. Dzisiaj porozmawiałyśmy o włosach, ja czekam na Wasze komentarze. Oczywiście, tak jak zawsze standardowo, Wy mi dużo radzicie. I bardzo dziękuję osobie, która mi napisała o tej porowatości i mi o niej przypomniała. I no mam nadzieję, że jakoś uda mi się uzyskać przynajmniej w części oczekiwany efekt, żeby one, wiecie, rosły, zdrowo rosły, żeby nie były zniszczone przede wszystkim, bo najbardziej mi się nie podoba efekt takiego napuszenia tych końcówek. Tutaj niby są ładnie przyklapnięte, a te końcówki są strasznie takie po prostu jakby bardzo mocno przesuszone, co mnie strasznie irytuje i zawsze później nożyczki obcinanie. I teraz obcinam tylko i wyłącznie nożyczkami, absolutnie żadną golarką, no bo golarki szczępiły jednak te włosy i one na końcach od razu były, wiecie, jakieś takie poszczepione i od razu zniszczenie się pojawiało. Także tak, moi drodzy, trzymajcie za mnie mocno kciuki. Ja wierzę, że mi się uda, jestem bardzo mocno zdeterminowana. Tym razem powiedziałam sobie, że nie, muszę po prostu coś z nimi zrobić, bo po prostu bo tego chcę. Chcę mieć zdrowo wyglądające, ładne, ładne włosy. Brakuje mi jeszcze tutaj gęstości i objętości, no ale wszystkiego <laughs> nie można mieć. Jak mi urosną, może będą lepiej wyglądały. Tak lepiej będą się układały, także zobaczymy. I co, moi drodzy, to było na tyle. W sumie mamy co, w pół do? Tak, w pół do 12. Idę jeszcze ogarnąć coś z Aleksem, tak, z Frankiem wyjdę na spacer. Aleks w szkole, bo pilnie się uczy, <laughs> mam nadzieję. I co, moi drodzy, widzimy się w kolejnym filmiku, mam nadzieję. Czekam na Wasze komentarze i trzymajcie się. Dzięki, że byłyście ze mną, że mnie wysłuchałyście i trzymajcie kciuki. Także trzymajcie się ciepło, buziaki, hej.